Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po swym zmartwychwstaniu, wczesnym rankiem, w pierwszy dzień tygodnia, Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której przedtem wyrzucił siedem złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to jego towarzyszom, pogrążonym w smutku i płaczącym. Ci jednak, słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie dali temu wiary. Potem ukazał się w innej postaci dwom spośród nich na drodze, gdy szli do wsi. Oni powrócili i obwieścili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym jedenastu, gdy siedzieli za stołem, i wyrzucał im brak wiary oraz upór, że nie wierzyli tym, którzy, go, którzy widzieli go zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Oto słowo Pańskie.
Drodzy siostry i bracia, drodzy pielgrzymi, kiedy się dzisiaj tutaj zatrzymujemy w naszym pielgrzymowaniu w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, temat miłosierdzia jest dominujący, jest podstawowy. Chcemy ten temat przybliżyć sobie. Perspektywa, którą nam dzisiaj podpowiada liturgia oktawy Zmartwychwstania Pańskiego, to perspektywa e, zbudowana z kilku, właściwie nawet więcej niż kilku, zjawień Chrystusa Zmartwychwstałego. I to jest pierwsza płaszczyzna, na której zbliżamy się do tej tajemnicy Jezusa Miłosiernego. Siostra Faustyna miała także doświadczenie spotkania z Chrystusem i to zmartwychwstałym. Ta perspektywa, którą dzisiaj w sobotę już u kresu tej oktawy podaje nam liturgia, to jakby pewne podsumowanie. Każdy dzień w oktawie to było spotkanie z Chrystusem zmartwychwstałym, jakaś Chrystofania. Dzisiaj słyszymy o trzech. Święty Marek ma taki bardziej lakoniczny styl Ewangelii, w większym skrócie opisuje te wydarzenia.
I właśnie to są trzy różne spotkania. Najpierw zmartwychwstały ukazuje się w pierwszy dzień tygodnia Marii Magdalenie, jak mówi święty Marek. Potem ukazuje się w innej postaci dwóm uczniom idącym, gdy szli do wsi. Wiemy, że to chodzi o tych idących do Emaus. Wiemy o tym od świętego Łukasza. I w końcu ukazuje się samym jedenastu. Święty Mateusz wspomina o tym wydarzeniu, kiedy to zmartwychwstały Pan przychodzi do uczniów, święty Jan również przychodzi do uczniów, a oni nie dowierzają. Pozwala się im dotknąć, na ich oczach spożywa posiłek, aby się przekonali, aby się przekonali, że nie jest jakąś zjawą, ale że jest osobą, żywą osobą. To nie jest jakieś, jakaś zwida, to, to jest człowiek, żywy człowiek, oczywiście w innym już ciele, uwielbionym, ale to jest On, ich Pan. Święty Marek mówi bardzo lakonicznie, wyrzucał im brak wiary oraz upór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli Go zmartwychwstałego. Tyle podsumowania. Ale w tych krótkich, syntetycznych słowach ile jest treści, w której my się możemy sami odnaleźć. Maria Magdalena, ta, która najbardziej ukochała, która też go nie rozpoznała, dopóki się do niej nie odezwał po imieniu Mario. Dopiero wówczas mówi, to jest mój Pan, Rabbuni, mój nauczycielu. Ci idący do Emaus także go nie rozpoznają. Ile w tych postaciach jest podobieństwa do nas, do naszych różnych doświadczeń życiowych, w których Pan się objawia, a my go nie rozpoznajemy. Pierwszy postulat, który wypływa z tego fragmentu Ewangelii, to jest właśnie taki. Potrzeba spotkać osobiście zmartwychwstałego. W życiu świętej siostry Faustyny jest to osobiste spotkanie i to nie jedno. To spotkanie jest darem Chrystusa zmartwychwstałego. Ono nie rodzi się z pragnienia człowieka, ani tym bardziej z jego zdolności, umiejętności czy jakichś zasług. Ono jest darem niezasłużonym. Bóg wchodzi w to życie, aby objawić to, jak bardzo ukochał człowieka. Prawda o zmartwychwstaniu jest tym kluczem do zrozumienia miłosierdzia.
Święty papież Jan Paweł drugi pisze o tym w encyklice Dives in Misericordia, że misterium paschalne jest szczytem objawienia Bożego Miłosierdzia. A więc spotkanie ze zmartwychwstałym, bo to jest element tego paschalnego misterium, to spotkanie ze zmartwychwstałym jest kluczem, jest fundamentem, jest w ogóle podstawą do tego, by mówić o miłosierdziu. W innym przypadku możemy sprowadzić miłosierdzie jedynie do jakiejś dobroczynności, do jakiegoś współczucia, do jakichś ludzkich, bardzo szlachetnych, ale tylko ludzkich postaw. Czy starczy nam ludzkiej siły do tego, by miłosierdzie czynić? Oczywiście pytanie jest retoryczne. Nie starczy. Nie starczy. Natomiast tylko wtedy, kiedy u źródła, u początku, u fundamentu jest to doświadczenie spotkania ze zmartwychwstałym, ono staje się źródłem tej duchowej mocy. Pan Jezus na koniec dzisiejszego krótkiego fragmentu o objawieniach daje uczniom polecenie. Idźcie na cały świat, głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Cały świat wszelkiemu stworzeniu. Ten maksymalny zasięg głoszenia dobrej nowiny realizuje się już, czytamy o tym w dziejach apostolskich, w tym działaniu apostołów, Piotra, Jana, innych apostołów. Ci dwaj są właściwie za ich przyczyną. Pan Jezus uzdrawia człowieka chromego. Oni z tego powodu muszą później ponosić konsekwencje, są przesłuchiwani, próbuje się zakazać im głoszenia imienia Chrystusa. Skąd w tych dwóch apostołach, jeden z nich, co prawda, był pod krzyżem, Jan wytrwał pod krzyżem, ale drugi, Piotr, no znamy, wiemy, zaparł się Jezusa. Skąd w tych dwóch, do niedawna jeszcze przelęknionych, zamykających się w wieczerniku z obawy przed prześladowaniem, skąd w nich taka siła? Ze spotkania ze zmartwychwstałym. Ono ich zmieniło. Miłosierdzie, które czynią, ta dobroczynność w ich wykonaniu bierze się ze spotkania ze zmartwychwstałym. I to jest dla nas dzisiaj odpowiedź. My patrzymy na wizerunek Jezusa zmartwychwstałego, przychodzącego do świętej siostry Faustyny, stającego na drodze życia każdego z nas i czego się mamy uczyć? Mamy uczyć się tego, że spotkać się z Nim to znaczy Doświadczyć tej niezwykłej mocy, poprzez, dzięki której poprzez nas Pan Bóg będzie przemieniał świat. Poprzez nas, słabych, ale umocnionych tym spotkaniem. Pytanie kluczowe, zasadnicze to jest pytanie, no gdzie ja mam spotkać dzisiaj tego zmartwychwstałego? Jak mam o to prosić? Pierwszym i podstawowym, i o tym mówi nam ten obraz, kontemplacja tego obrazu, to jest droga sakramentów Kościoła. Te dwa promienie wypływające spod serca Jezusowego, zapowiedź sakramentów, chrztu, pokuty, Eucharystii. W tych sakramentach doświadczamy spotkania ze zmartwychwstałym, podobnie jak we wspólnocie Kościoła, podobnie jak w Słowie Bożym. Doświadczamy w miłości braterskiej wspólnoty Kościoła i czerpiąc z tego spotkania moc i siłę, mamy stać się świadkami. Całemu światu, na cały świat mamy iść, wszelkiemu stworzeniu głosić dobrą nowinę. Spotkałem Chrystusa i to mi uczynił. Spotkałem Chrystusa i tak przemienił moje życie. Spotkałem Chrystusa i On mnie posłał do Ciebie. Do Ciebie znajdziemy pod tym zwrotem tyle adresów, tyle osób, tylu ludzi, którzy potrzebują Chrystusa. I my możemy im Go zanieść. My mamy im Go zanieść. Mamy takie zadanie. Niech więc dzisiejszy udział w tej Eucharystii, tutaj, w tym miejscu, przed tym cudownym obrazem, niech nas napełni duchową mocą, takim doświadczeniem, które sprawi, że będziemy pełni entuzjazmu, pełni radości, pełni mocy głosili: Chrystus zmartwychwstał. On daje życie, nowe życie. Ja jestem tego świadkiem. Amen.